Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje. Kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to, co mamy, co nie, no to okej. Niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no. To teraz chcesz czy nie chcesz, ale dobra, czas wam pokazać, co trzeba, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy. Co nie, no to okej, niech wam będzie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie. Alina i Wyjanek i Inka, czas teraz iść ten tego to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to, co mamy, co nie.
No to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam będzie, co nie, no to okej, okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie Hubert, no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam będzie, co nie Hubert i wy Janek i Inka, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to możemy teraz chodźmy do pana Edzia, co nie, no to okej, zanim nas znowu ukarze pan Edzio, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej. Zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej.
Zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, czas teraz iść do pana Edzia, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie Inka oraz wasza wysokość Hubert i Alina, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, Janek oraz wy, Alina i Hubert, no to chodźmy my teraz na nasz cmentarz, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, moi kumple, no to okej, niech ci tak to teraz będzie, co nie, no to okej. Zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej, co nie, no to chodźmy my ten tego już na ten no nasz cmentarz, co nie, no to okej, niech wam będzie, co nie, Janek oraz wy, Alina i Hubert, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz, koniec gadania, co nie, a czas na Zakończenie ten tego no odcinka, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej. Niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej. Czas zakończyć ten odcinek, co nie no to okej, czas go teraz zakończyć ten odcinek, co nie no to teraz papa, cześć, do następnego no ten tego no odcinka, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, czas wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, czas go teraz zakończyć ten odcinek, co nie no to teraz papa, cześć, do następnego odcinka, no to teraz papa, cześć, do następnego odcinka, no to papa, do widzenia, no to papa, no to elo elo elo.